Heniek, ta Karyna nas wykończy. Normalnie zakończy linię naszego rodu. Widziałeś, jak jej ręka chodzi? Takiej się ręka telepie, tak! Żeśmy takiego herlaka na świat wypuścili, trzeba ją było hartować, a nie, tak jak ty, wiersze z nią pisać. Aj na jaki poligon, Heniek, nie przesadzaj. Trzeba ją było do ciotki Ludki na wakacje wysyłać, wtedy by taką Karynę jednym pierdnięciem brała. Gdzie ty tą protezę pchasz? Do miski kociej. Szklankę sobie weź. No i co z tego, że Lutek na nią mówią? Bo komendantem jest, męskie cechy charakteru ma. A nie zamężna, bo faceci się jej boją. Co mnie się boją? No ty już nie przesadzaj, Heniu, że ty się mnie tak boisz. Ja akurat jestem zupełnie inna niż Ludka. Ona długie włosy ma, takie kędzierzawe. Heniek, przepierdziane te kalesony już. Ja jutro na ryneczek idę, to ci funkielnówkę wezmę. No, dawaj, wyrzucaj. Janetka i Januszek to po Staszku chyba więcej, bo intelekt taki niklejszy i wzrok za rozumem, po Karynie tęskniący. To są wnuki, ja zawsze za nimi w ogień, ale co tu dużo gadać, głowa to nie jest ich najmocniejsza strona. Heniu, ty musisz lepik zmienić na ten swój tupecik, no, bo przed wieczorem to już ci zaczyna tak odklejać przy zakolach, a jak zawieje, to już w połowie dnia. Ty wiesz, że Januszek łapał ostatnio bąki do słoika? Żywe. No można powiedzieć, że żywe, swoje własne. A Janeta twierdzi, że ryba to jest mięso, a warzywa mają uczucia wysokie. No każdy chowa jak umie, byleby nie jak Genia Karynę, bo zobacz jak ją uchowała absolutnie przed rozumem. O, Karyna pokłóciła się ze Staszkiem. Gdzie Genia ma spać? I żeby było sprawiedliwie, to u nas. No ja nie wiem, jaka to jest sprawiedliwość, bo to jest jak kara dożywocia dla mnie. Ta baba jest jak zgaga, ból zęba i biegunka w jednym. Co ty wymyślisz, Heniu? Wiersz o tym napiszesz? Jak ja nie zrobię, to nikt nie zrobi. Normalnie mi to przez gardło przechodzi gorzej niż zwroty, ale będę jutro musiała iść do Karyny. Wszystko do kieszeni schowam, dumę schowam, rozum schowam, do kieszeni się nie zmieści, wózek wezmę. A co tobie się oczy takie wąskie zrobiły? No tyle lat jesteśmy po ślubie, ale na tym etapie, Heniek, to jeszcze nie byliśmy.